Dzień dobry, witam. Polskie Stronnictwo Ludowe w Świnoujściu jest dzisiaj gospodarzem spotkania integracyjnego tutaj na naszym miejskim podwórku. Zaprosiliśmy również organizacje Polskiego Stronnictwa Ludowego zaprzyjaźnione, czyli gminę Wolin, prezesa powiatowego Kamienia Pomorskiego, wicestarostę pana Marka Matysa. Zaprosiliśmy przedstawicieli z Gryfic. Będzie zapewne obecny kolega Stanisław Gnosowski. Niemniej jednak dla nas najważniejszym gościem, dla nas wszystkich i zaproszonych, i organizatorów jest doktor Jarosław Rzepa, wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego. I przy tej okazji chcielibyśmy prosić pana marszałka o wypowiedź na, tego, na, na, na temat tego, w jaki sposób będzie prowadzona polityka przez marszałka, wicemarszałków województwa zachodniopomorskiego, jakie są perspektywy rozwoju województwa zachodniopomorskiego, co zostało zrobione, co jest dobre, co jest w planach, jakie są bariery i jakie też możemy mieć nadzieje związane z rozwojem naszego województwa i co sprzyja, a co przeszkadza temu rozwojowi. Panie marszałku.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie przede wszystkim dziękuję za zaproszenie dzisiaj do Świnoujścia i cieszę się, że tak w szerokim gronie, nie tylko członków Polskiego Stronnictwa Ludowego dzisiaj się spotkamy. Chciałoby się zapytać, ile mamy czasu, bo, bo opowiadać o strategii można byłoby bardzo dużo. Ja myślę, że wszystkich tych, którzy nas dzisiaj będą oglądać, przede wszystkim interesują to, co się dzieje co bieżąc, z bieżących sytuacji w województwie zachodniopomorskim i tutaj uspokajam wszystkich, że pracujemy w zarządzie województwa bardzo intensywnie nad wdrażaniem regionalnego programu operacyjnego. Jesteśmy już po zakończeniu pierwszych konkursów dla gospodarki, bo właściwie rozpoczęli, rozpoczęliśmy od gospodarki. Te konkursy pierwsze się zakończyły, jesteśmy w trakcie oceny tych nadesłanych propozycji. Żałujemy, że tylko, że w pierwszym konkursie, na którym mieliśmy czterdzieści milionów złotych alokacji, mamy zapotrzebowanie na sto czterdzieści kilka milionów, ale zastanawiamy się, czy szybko następne konkursy uruchamiać, czy też zwiększyć alokację przy tak dużym zainteresowaniu właśnie dla tego, dla tego konkursu. Kolejny konkurs na gospodarkę w ramach działania jeden pięć już jest uruchomiony. Zachęcam wszystkich przedsiębiorców do składania tutaj aplikacji, zwłaszcza tych, którzy mogą z tego działania korzystać. Kolejny na uzbrajanie stref ekonomicznych działanie jeden dziesięć zostało, zostanie ogłoszone. Właśnie ogłoszone zostało, natomiast nabór się rozpocznie.
Działania w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, działania środowiskowe na gospodarkę wodną, kanalizacyjną, oczyszczalnię ścieków, na, na działanie w energii odnawialnej. To wszystko realizujemy poprzez naszych pośredników finansowych, jakimi są Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Wojewódzki Urząd Pracy. To się dzieje. Zachęcam do śledzenia tych informacji na stronach Urzędu Marszałkowskiego, jak również tych dwóch e, zależnych jak gdyby struktur od Urzędu Marszałkowskiego. E, Rozpędzamy się w, w tym regionalnym programie operacyjnym i to jest bardzo ważne, bo, e, bo tutaj rząd e, dużo oczekiwania w stosunku do samorządu wojewódzkiego nałożył i staramy się to, temu sprostać, żeby jak najwięcej kontraktacji środków w tym roku miało miejsce. Ze swojego obszaru działania jestem po bardzo dużym naborze na drogi lokalne. To jest po raz pierwszy zdarzyło się w historii środków unijnych, że blisko dziewięćdziesiąt milionów złotych zostało przeznaczone na drogi regionalne, na drogi lokalne, gdzie beneficjentami są starostwa oraz poszczególne gminy w jednym naborze, bo tak, takie było oczekiwanie lokalne, że będziemy to, to działanie uruchamiali. Nabór skończył się szesnastego stycznia. W tej chwili kończymy uzupełnianie wszystkich uwag, które były przy tym projekcie i mam nadzieję, że po świętach będę mógł zaprezentować listę rankingową tych, tych projektów, które zostały pozytywnie ocenione i będą mogły być dofinansowane. A przypomnę, że dofinansowanie bardzo ciekawe, bo sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt trzy procent. Jeżeli dołożymy jeszcze wkład własny, no to zrealizujemy zapewne w tym roku i w następnym, bo czas realizacji to dwa lata, na drogi lokalne za ponad, grubo ponad sto trzydzieści milionów złotych i to jest bardzo dobra informacja dla samorządów lokalnych, zwłaszcza że w naszym województwie, jak nie wiem, czy Państwo wiecie, mamy blisko czternaście tysięcy kilometrów dróg lokalnych, dwa tysiące, ponad dwa tysiące kilometrów dróg wojewódzkich i te potrzeby realizacji inwestycji na tych obszarach są ogromne. Kolejna sprawa to postępująca modernizacja taboru kolejowego. Zapewne Państwo widzicie, że zmieniło się również tutaj w Świnoujściu. Docierają do, do, do tego pięknego miasta now, nowe impulsy i będziemy nadal inwestowali w transport kolejowy, bo to jest taka główna oś transportowa, jeśli chodzi o marszałka. Mamy wymieniony całkowicie transport spalinowy, w połowie wymieniony i zmodernizowany transport elektryczny, ale to nie koniec. Będziemy wymieniali teraz kolejną, drugą część tego transportu elektrycznego i zapewne jeszcze więcej tych pociągów elektrycznych również do Świnoujścia będzie docierało. Będziemy modernizowali kolejne odcinki dróg kolejowych. Jeżeli chodzi o marszałka, to będzie główna inwestycja między Runowem Pomorskim a Szczecinkiem. Natomiast mamy tu duże, duże również zapisane kontrakty w ramach kontraktu terytorialnego, tego, tego który w ubiegłym roku podpisaliśmy z rządem. Mam nadzieję, że żadny z tych zapowiedzi, a mianowicie droga ekspresowa sześć, która w tej chwili już zostały rozstrzygnięte wszystkie przetargi na realizację poszczególnych odcinków, a będzie ich w sumie jednocześnie realizowanych siedem, gdzie powinniśmy w tym roku zakończyć ten etap projektowania. No i od przyszłego roku rozpocząć już fizyczną budowę, zwłaszcza że mamy zaplanowany przejazd pierwszych samochodów już wiosną dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kolejnym takim tematem, który tutaj dla Świnoujścia jest bardzo ważny, to zakończenie, dokończenie drogi, budowy drogi ekspresowej S trzy. Z jakim finałem, czy to w, mam nadzieję takim, który był zaplanowany, mianowicie tunelem, to, to tak się, tak się wydarzy. Ogromne inwestycje w, w, w infrastrukturę portową, zarówno Świnoujścia, jak i też Szczecina, z pogłębieniem toru wodnego. To są, to są wszystkie inwestycje, które zostały zapisane w kontrakcie terytorialnym, jak również te kolejowe, bo to, o czym powiedziałem ze strony województwa, ale też duże inwestycje w kontrakcie terytorialnym to jest przede wszystkim modernizacja drogi kolejowej Szczecin-Poznań oraz Szczecin-Zielona Góra w kierunku Zielonej Góry, tak zwana Nadodrzanka, czyli magistrala węglowa. To są ogromne inwestycje, które są zaplanowane i które już są w trakcie, pierwsze w trakcie realizacji lub też kończenia projektowania. I te wszystkie, ja tylko o kilku powiedziałem tych najważniejszych, ale w sumie opływają na blisko siedemnaście i pół miliarda złotych i myślę, że Państwo niedługo zauważycie realizację już właśnie tego. Tak bardzo już schodząc blisko do Państwa, to cieszę się, że jesteśmy w momencie, kiedy są oceniane strategie lokalnych grup rybackich. W tym okresie programowania faktem, że mamy mniejsze środki niż ostatnio, bo przypomnę, że wtedy na całą Polskę mieliśmy dla w sumie lokalnych grup rybackich ponad trzysta trzynaście milionów, teraz, teraz jest ich znacznie mniej, ale w naszym województwie tutaj lokalna grupa rybacka bardzo dobrze wykorzystała swoje środki i również teraz aplikuje o kolejne. Do końca kwietnia powinienem rozstrzygnąć konkurs i mam nadzieję, że tutaj tak jak do tej pory Świnoujście będzie tym jednym z wiodących ośrodków, które bardzo dobrze wykorzystało te środki i tak, tak samo stanie się w nowym okresie programowania. Jeszcze kilka tygodni oceniamy właśnie strategię, tak samo jak i strategie lokalnych grup działania są w trakcie oceniania, też do końca kwietnia zamierzamy to zakończyć. Kolejne nabory jeszcze w tym roku W ramach działania targowiska oraz gospodarka wodno-kanalizacyjna, to będzie lipiec i sierpień tego roku i wszystkie działania związane z obszarem włączenia społecznego albo też funduszu społecznego, to jest nowe miejsca pracy, aktywizacja, rozstrzygnięcie kontraktów samorządowych, to jest działanie, które po raz pierwszy się w naszym województwie, jako jedyny w Polsce, wprowadziliśmy mechanizm wsparcia działań samorządowych, gospodarczych. Chcemy to rozstrzygnąć jeszcze przed świętami, ogłosić, które z kontraktów samorządowych zdobyły największą liczbę punktów, które będą mogły poza systemem konkursowym korzystać ze środków Europejskiego Funduszu tutaj i liczymy na to, że, że uda nam się ten termin do końca, do, do końca marca tak naprawdę zamknąć, bo jesteśmy zdeterminowani do jak najszybszego wdrażania, ponieważ wiemy, że gospodarka oczekuje od nas tego dopływu środków na rozwój. Chcemy tworzyć nowe miejsca pracy, mamy konkretne pomysły. Widać, że po, po, po tych konkursach, które do tej pory roz-, zakończyliśmy, że jest duże oczekiwanie przekraczające niejednokrotnie tą alokację, którą możemy Państwu zaproponować. I cieszymy się, że, że to zainteresowanie nadal tymi środkami unijnymi jest tak ogromne, zwłaszcza że mamy większą kwotę w, tej, w tym okresie programowania, bo przypomnę, że mamy miliard sześćset milionów euro na, na regionalny program operacyjny, dość dużą kwotę na program rozwoju obszarów wiejskich. Powiedziałem, że jedną trzecią na Fundusz Rybacki, czyli nadal te środki są w, w gestii województwa bardzo duże i mam nadzieję, że te zapowiedzi rządu, które, które się pokazują, nie spełnią się, ponieważ jestem dużym orędownikiem regionalizacji polityki. To, co się wydarzyło przed kilkudziesięcioma laty, a mianowicie powstaniem samorządów, to, co się udało wykorzystać, zbudować dzięki samorządom, to chyba jest najlepszy sposób na to, żeby pokazywać w kierunku rządzącym, że jednak ta decentralizacja władzy, na którą się kiedyś zdecydowaliśmy, chyba poszła w dobrym kierunku. Udało się zrealizować dużo ciekawych inicjatyw i nadal powinniśmy chyba jednak my mówić o tej Polsce lokalnej, w wymiarze wojewódzkim, powiatowym czy też gmin i wydawać środki jak najbliżej tych beneficjentów, którzy korzystają z tych środków. Dlatego też z dużym takim niepokojem patrzę na to, w jaki sposób rząd mówi albo zaczyna wprowadzać pewne mechanizmy centralizujące pewne obszary naszej, naszego działania, ponieważ uważam, że pieniądze, które są wydawane i oglądane jak gdyby z perspektywy tej oddolnej, znacznie lepiej, szybciej i racjonalniej są wydawane, aniżeli z, z poziomu Warszawy. To już przerabialiśmy. To niezadowolenie kiedyś tym systemem przejawiło się tak, że mamy od kilkudziesięciu lat całkowicie inny system i, i wydaje mi się, że powinniśmy poprawiać Udoskonalać, a niekoniecznie burzyć, tak jak, do, jak to obserwujemy w ostatnim czasie, to zamieszanie wobec wielu instytucji państwa. To, ale przede wszystkim martwi mnie też to, co się dzieje z opinią o Polsce na zewnątrz, te zawirowania wokół problemu imigrantów, Trybunału Konstytucyjnego, teraz Komisji Weneckiej. To jest duży niepokój, ale przede wszystkim duża też strata wizerunku Polski na arenie międzynarodowej. A chyba nie o to Polakom chodziło przy tej dobrej jak, y, zmianie, o której mówił PiS. I dlatego też y, tutaj, jeżeli chodzi o samorząd województwa, jesteśmy stabilną, stabilni, tutaj się nic nie zmienia. Chcemy nadal y, prowadzić aktywną y, politykę, jeśli chodzi o gospodarkę. Będziemy to robili tak długo, jak będziemy mogli to robić. E, oczywiście to, może, to mogę jako tutaj przedstawiciel Polskiego Stronnictwa Ludowego w zarządzie województwa zapewnić. Natomiast jak to długo będzie możliwe, nie wiem. To, to widzimy, że ta sytuacja jest bardzo dynamiczna i co chwilę dowiadujemy się o nowych, nowych rozwiązaniach, które powodują właśnie, że ten niepokój wzrasta. I to, to jak gdyby bym powiedział, zapraszam może do pytań, bo pewnie Państwo macie pytania, ja na wiele z nich mógłbym jeszcze też pewnie odpowiedzieć.
To może w uzupełnieniu tych prognoz, jeżeli chodzi o rozdysponowanie środków unijnych w ramach funduszy, którymi dysponuje województwo, jak się ma sprawa, jeżeli chodzi o sięganie po te środki przez lokalnych, tych drobnych przedsiębiorców, ludzi z inicjatywą, ludzi, którzy mają po prostu pomysł na przedsięwzięcia, działalność, czy z poziomu takiego, na jakim są, chociażby w Świnoujściu, będą mogli po te środki sięgać i czy będą mogli również liczyć na jakieś ułatwienia, czy ze strony Urzędu Marszałkowskiego, jego, jego komórek będą mogli liczyć na pomoc, że tak powiem, w logistyczną, to znaczy orientowanie się, jak po te środki sięgać. Kiedyś było dobrą, dobrą u początków jeszcze naszej, naszych, naszego korzystania ze środków unijnych takie mobilne punkty, gdzie właśnie Urząd Marszałkowski pomagał po prostu ludziom w w orientowaniu się w informacji na ten temat. Jak to będzie w najbliższych latach?
Urząd Marszałkowski jest bardzo otwarty na, na pomoc swoim beneficjentom, bo tak naprawdę zależy nam na tym, żeby te pieniądze trafiły jak najszerzej w, w każdym zakątek naszego województwa i dlatego, dlatego stworzyliśmy swego czasu punkty zamiejscowe Regionalnego Programu Operacyjnego. Oczywiście nie tworzymy ich w każdym miejscu, bo jest nam tam trudniej, natomiast jeżeli jakakolwiek inicjatywa ze strony przedsiębiorców będzie taka, abyśmy przyjechali i powiedzieli jeszcze więcej, poza tym, co można odczytać ze strony internetowej, nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, żeby konkretnie na, dla wybranych przedsiębiorców. Jeżeli, zresztą z praktyki powiem tak, jeżeli są konkretne inicjatywy, przedsiębiorcy przyjeżdżają, pytają się, ja staram się też kojarzyć tutaj z naszymi wydziałami merytorycznymi, które odpowiadają na każde zapytanie, kiedy, jakie dokumenty, jaka alokacja. Przypomnę, że Regionalny Program Operacyjny służy małym i średnim przedsiębiorcom, czyli mały do pięćdziesięciu osób, średni do dwustu pięćdziesięciu, natomiast dla większych to już jest, są poziomy centralne. I to jest wiadome. My realizujemy tylko i wyłącznie głównie małe i średnie i otoczenie tych dużych przedsiębiorców, którzy te małe, średnie, które współpracują z dużymi, to, to dlatego temu służy Regionalny Program Operacyjny. I tutaj do tej pory Świnoujście bardzo mocno korzystało, przedsiębiorcy korzystali i wiem, że czekają już na te wszystkie konkursy, tak samo jak i samorządy czekają na rozpoczęcie tych naborów i tutaj powiem, że ta cała procedura informowania już została bardzo mocno już przeprowadzona. Tu w Świnoujściu ja sam osobiście spotykałem się już z przedsiębiorcami niejednokrotnie i jeżeli będą konkretne nadal zapytania, to będziemy to, to czynić. Chciałbym tutaj powiedzieć również, że to, co się stało w przypadku naszych uzdrowisk, które przed kilkoma laty stały się uzdrowiskami marszałkowskimi, które w pewnym momencie, nie wiem, czy Państwo zauważyliście, traciły pewną konkurencyjność w stosunku do tej rzeczywistości, która ją otaczała. Ja mówię o prywatnych inicjatywach, prywatnych hotelach, uzdrowiskach, czy w formach uzdrowiskowych, które powstawały. Podjęliśmy ten trud, wyzwanie. Od kilku lat inwestujemy bardzo mocno w nasze uzdrowiska i wydawać by się mogło, że tą, ta konkurencyjność jest znacznie lepsza. Nadal zamierzamy to robić. W nowym regionalnym programie operacyjnym również staramy się znaleźć, wygospodarować środki na poprawianie. Rezygnujemy z dywidendy, wszystko inwestujemy właśnie w te miejsca, w te, żeby podnosić standard, żeby ta usługa była jak najbardziej kompleksowa, ale przede wszystkim staramy się, żeby te nasze uzdrowiska w tej chwili dorównywały albo też dawały nowo, nowe jakieś propozycje. W przyszłości zamierzamy być, zamierzamy, aby te nasze te uzdrowiska również pokazały nową ofertę. Może dzisiaj jeszcze nie powiem jaką, ponieważ jest to, jest to nasz pewien pomysł już na przyszłość w stosunku do uzdrowisk, ale z zadowoleniem obserwuję, że już nie mamy się czego wstydzić i w wielu obszarach tych, tej oferty bardzo fajnie się to rozwinęło. A przypomnę, nie wiem, czy Państwo wiecie, że Urząd Marszałkowski, Marszałek jest pracodawcą dla blisko trzydziestu tysięcy mieszkańców naszego województwa. To jest czternaście szpitali, to są dwa uzdrowiska, to są różnego rodzaju podległe jednostki. To nie jest tylko Urząd Marszałkowski w Szczecinie, w którym zatrudniony jest około siedemset osób, ale tak jak Państwu powiedziałem, to jest całe województwo, to jest transport, to, to jest, to jest opieka zdrowotna, to jest bezpieczeństwo przeciwpowodziowe, to jest bezpieczeństwo naszych mieszkańców, za które właśnie marszałek odpowiada. Dlatego codziennie pochylamy się nad tym, a nasza, nasza służba zdrowia, proszę Państwa, jest jedną z najlepiej działających służb zdrowia w Polsce, a przede wszystkim bardzo dofinansowana w ostatnich latach, a przy tym najmniej ze wszystkich w kraju zadłużona, bo przede wszystkim to zadłużenie wynika z naszych planów inwestycyjnych, które w naszych szpitalach przez ostatnie lata bardzo dużych robiliśmy.
Mówi Pan to również mając na uwadze służbę zdrowia w Świnoujściu, szpital w Świnoujściu?
No tutaj raczej mówiłem o tych szpitalach Urzędu Marszałkowskiego. Akurat tutaj nie mamy nadzoru nad tym szpitalami. Najbliższy szpital tutaj, oczywiście mówię tutaj o Gryficach.
Rozumiem.
Taki jest. Tu mówię o tych czternastu szpitalach, które są podległe marszałkowi i wydawać by się mogło, że one służą, to są szpitale specjalistyczne, które służą naszym mieszkańcom i staramy się, aby ten poziom w nich był najwyższy, jeśli chodzi o świadczone usługi.
Miał Pan już jakieś sygnały konkretnych zadań, konkretnych inwestycji, konkretnych marzeń, jeżeli chodzi o najbliższą perspektywę środków unijnych i inwestycje w Świnoujściu, tutaj stąd wychodzących, czy
Znaczy, ja znam pewne, pewne projekty, które się mają zdarzyć, jeśli chodzi o sferę turystyczną. Dopóki myślę, że chyba do końca nie mogę ich całkowicie zdradzać. Państwo pewnie znacie, znacie temat związany z tak zwanym projektem Wrót Czasu, gdzie nasi przedsiębiorcy i, ty, i ci, którzy są jako, jako podmioty gospodarcze i ci, którzy są związani z samorządami, opracowali kilka takich fajnych, ciekawych pomysłów do rozwoju turystyki, również w Świnoujściu. Tutaj nazwijmy po stronie wolińskiej po stronie Woli, wyspy Wolin. I jeżeli one zostaną zmaterializowane i w, w projektach zawarte, to pewnie w niedługim czasie będziemy mogli na nim, na ich temat ciekawych, na tych ciekawych temat rozmawiać. I, i to jest, jeżeli chodzi o turystykę. Bardzo mocno pracujemy nad właśnie też infrastrukturą portową, bo, bo Świnoujście nadal, nadal wymaga tych inwestycji. A to, co chyba najbardziej jest właśnie zespół portów Szczecin-Świnoujście, który być może bezpośrednio w jakiś sposób nie podlega oczywiście marszałkowi, ale ten, ten, to nasze zainteresowanie, ten nasz lobbying w trakcie prac nad kontraktem terytorialnym jest, był i dlatego też będziemy tutaj mocno się przyglądać realizacji tych inwestycji, bo dla nas jest to rozwój i podnoszenie konkurencyjności, konkurencyjności. Mam nadzieję, że tak samo jak również zapowiedź powstania polskiej grupy żeglugowej, jeśli chodzi o, o, o naszych przewoźników promowych tutaj dla Świnoujścia, ale przede wszystkim dla Polski jest bardzo ważne ze względu na rynek, tak? Bo jest, to jest bardzo dynamicznie rozwijający się obszar gospodarki, corocznie wzrost około piętnaście procent, jeśli chodzi o przewóz głównie tonażowy, bo jeśli chodzi o osoby trochę mniej, ale, ale nie możemy sobie dać wejść tutaj na nasz rynek innym podmiotom, zwłaszcza że od wielu lat przecież to jest tradycyjny nasz, nasz kierunki i wydaje mi się, że tutaj zarówno P Z B, jak i Unity Line, który w imieniu P Z M jest tutaj głównym operatorem, powinny się porozumieć i tą grupę bardzo mocno stworzyć, bardzo mocno zmodernizować jeszcze flotę, po to, żebyśmy ten, ten rynek tutaj bardzo mocno utrzymali.